Ej, dzień dobry, dzień dobry. Czwartek, 1 lutego. Agnieszka prezentuje, jak zwykle, co pan Piotr będzie jadł.
Piotruś czeka tam do drugiej.
A wczoraj tak a propos właśnie się z kurierem prawie że spotkałem, bo on przychodzi druga 10, druga 15, nie spałem, bo coś tam robiłem i słyszę jakiś ruch, zajrzałem przez wizjer i zostawił paczkę i zrobił zdjęcie, że zostawił.
No.
<laughs>
Żeby nie ukradli, nie?
Także go śledziłem wczoraj, niechcący zupełnie.
Że dostarczył, bo mógłby wyrzucić i powiedzieć, że nie ten.
No tak, tak, no oczywiście. Nie, no że dostarczył, żeby tam później klient nie ściemniał, że nie dostał, nie?
No.
Przynajmniej ma dowód, że był.
Tak. A dzisiaj tak mniej, bo masz po prostu taki ten napój, dlatego.
Dobrze, poukładaj wszystko ładnie.
Dobrze.
Śniadanie, drugie śniadanie.
To jest śniadanie. To jest drugie śniadanie. Tu jest obiadek. Tu jest podwieczorek i tu jest kolacja, proszę.
Dobrze, to ja będę leciał po kolei. To tak, śniadanie na ciepło lub zimno. Kasza manna na mleku z wanilią i sosem truskawkowym. Drugie śniadanie na zimno, ciasto marchewkowe. Obiad. Burgery sojowe z sosem barbecue, ziołową kaszą jaglaną i zieloną fasolką. Podwieczorek, o, tego wcześniej nie było. Na zimno koktajl, banan, truskawka, kefir. I na kolację pasta z buraków i twarogu z ogórkiem i pieczywem. O, tak wygląda moja dzienna dawka. To jest Agnieszka, prezenterka, a my jeszcze gościmy dzisiaj Sylwię, która do nas wpadła.
I zaraz ci zjemy wszystko.
A króliczek ma otwartą klatkę, ale jeszcze siedzi.
Jeszcze śpi.
Brzmi smakowicie.
No, właśnie.
No. Patryczek już wrócił z przedszkola i idzie jeszcze raz. Tak, bo idzie na Dzień Babci.
Do przedszkola. A po co idziesz?
Będzie przedstawienie, w którym będzie brał udział, także przyjechała i babcia do nas i idziemy wszyscy.
Do przedszkola.
Czerwony.
No to dzieciaki zaczynamy. Jak witamy babcię i dziadków? Babcie i dziadku witamy. I na
Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Chętnie ich odwiedzam zawsze, kiedy tylko mogę. Prawie już pamiętam do ich domu całą drogę. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Chętnie ich odwiedzam zawsze, kiedy tylko mogę.
Teraz wiersz. Pędzą
wnuki ulicami, ogromnymi jabłkami. Te jabłki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków, a dziadkowie wraz z babciami już czekają pod domami.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My całuski damy ci, teraz dziadku daj nam ty. My całuski damy ci, teraz dziadku daj nam ty.
Co mówimy babci i dziadkowi? Kochamy was! Super! Dziękujemy teraz za część artystyczną. Dzieciaki się trochę stresowały, ale fajnie im to wyszło, słodziaki mega. I teraz zapraszam na część właśnie plastyczną, gdzie będziemy robić właśnie świeczniki właśnie z wnukami razem.
No. Przyklejaj. Tu masz klej, tu. Tu jest klej, tu. No, przyklejaj. Mi się już nie nadaje. No, tutaj naokoło przyklej, będziemy przyklejać ten. No, smaruj klejem. Tutaj jeszcze chcesz plasteliny? To jest twój kolega Patryś, tak? Masz. No. Przyklejamy tym, przykleimy. Daj tu.
Ja idę sobie usiąść. Dziadziusie przyklejaj.
Takie małe, no to przyklejaj tu babcia. Kółeczko. Będzie słoneczko. I teraz robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak? Dobrze, zatkamy. Teraz weźmiemy czerwony. No, tu jest czerwony. Proszę. Teraz co narysujemy? Serduszko? Tak? No,
Świecznik już gotowy.
Tak, tu jest świecznik. Tu Patryś rysował. Co rysowałeś babci? Serduszko? Patryś zajęty plasteliną.
Po co ty tą plastelinę tak?
Patryniu, Patryś, co ty masz? Coś dla babci masz, tak? To idź daj babci.
Proszę.
Uuu, jakie ładne.
Tam jeszcze karteczka spadła.
A ja nie mam dziadka. Nie ma dziadka. No to proszę, nie ma, to mi dasz. I tu masz jeszcze taką karteczkę.
Dziadka?
Dla babci i dziadka. To ja sobie jedną wezmę.
No weź sobie.
No. Dobrze, chodź. Pokażemy.
No już wychodzimy.
Do widzenia. Pa, pa.
My już wracamy z przedszkola. Każdy coś tam ma.
Idziemy z imprezy.
Patryś ma jajeczko czekoladowe.
Tak, babcia zrobiła tu taki ładny świecznik z Patrysiem i z
<laughs>
Tak, babcia ma
moją
No to
świecznik.
pomocą.
Patryś.
Tu Patrysia oryginalny podpis.
Tak.
No.
Tutaj dostała babcia karteczkę i jeszcze dostała taki kalendarz ze zdjęciem. Co chowam, bo trochę kropi, a ja dostałam od męża.
To jabłko też napisane?
Jabłko, ale zobacz, co pisze.
Love.
I love you, czyli kocham cię.
Kocham cię, no.
Serduszko.
Taki mąż.
Taki mąż.
Los na loterii wyciągnęłaś, dziewczyno.
No.
Idziemy. No i my już po przedszkolu jesteśmy w domu, tutaj na ciastku i kawie. Każdy ma inne ciastko, mama ma kremówkę, Agnieszka ma serniczek, a ja mam moje dietetyczne ciastko marchewkowe.
Ja sernik.
Jem z pojemniczka, żeby nie brudzić talerzy, gdyż jestem eko. Także tak.
My mamy program Eko w zmywarce.